Ważne jest zatem, aby podejść do wszystkiego z dużą dozą cierpliwości, rozsądku oraz pomocą osób profesjonalnie do tego przeszkolonych.
Warto zgłosić się do trenera osobistego, który zawsze jest na siłowni, spytać się, co mam robić, jak mam robić, jak często, bo to też jest bardzo istotne, żeby właśnie osiągnąć swoje wymarzone cele w jak najkrótszym czasie, oszczędzając przy tym kolana i kręgosłup, co jest bardzo istotną sprawą.
Każda z pań, która wzięła udział w akcji, mogła skorzystać także z darmowych porad dietetyka oraz kosmetologa. Byli i tacy, którzy postanowili zasięgnąć opinii u samej Kasi Cichopek, która po urodzeniu dziecka prezentuje wspaniałą formę.
Najważniejsze to ćwiczyć, dobrze się odżywiać i brać suplementację, która nam w tym pomoże. Trzy czynniki. Niby mało, a jednak dużo.
Pamiętajmy jednak o tym, że suplementy nie zwalczą za nas same zbędnych kilogramów.
Nie oszukujmy się, suplementy diety nie są środkami, które odchudzają. Są to preparaty wspomagające odchudzanie. Mogą w pewien sposób przyspieszyć ten proces, ale nie zastąpią racjonalnej diety i aktywności fizycznej. Nie obawiajmy się suplementów diety, ponieważ w większości są to preparaty produkowane z naturalnych substratów, nie posiadają chemii, mają bardzo dużo badań klinicznych i potwierdzone bezpieczeństwo stosowania.
Skuteczność tych suplementów jest naprawdę wysoka, sama na sobie przetestowałam po ciąży i jestem z nich bardzo zadowolona, bo one nie obciążają organizmu, nie mają prawa nic zrobić złego, one tylko pomagają.
25 czerwca akcja Bądź Aktywna zawita do Poznania.